Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Thunder Island. Dzisiaj, jak już możecie wiedzieć z poprzedniego odcinka, idziemy na Silverfishe. Jak już możecie zobaczyć po moim ekwipunku, trochę ulepszyłam swój miecz, bo zrobiłam drugi i je połączyłam, a miałam tylko ostrość trzy, więc weszła mi ostrość cztery. Trochę lepiej, ale nie jest zachwycająco, bo Mogłyby być, mógłby być trochę lepszy. Trochę jedzonka, złote jabłka, gdybym już naprawdę y, umierała. Y, mój y, enchantowany, y, no, moja enchantowana zbroja y, też nie jest super y, najlepsza, ale jakaś jest. Jest. Diaksowej na razie nie robię, bo to nie ma sensu i szczerze powiedziawszy nie wiem, kiedy będę ją robić. Może jak zrobię questy, bo no. Czy to jest ważne, jakiejś zbroi się chodzi? Nie. Yy, jeszcze atrybuty. Yy, dodam sobie atrybuty. Mam yy, cztery yy, do zdrowia. Mam cztery do obrony. Mam dwa do ataku. Mam zero w szybkości, bo mi to jest niepotrzebne. I w szczęściu mam sześć. Yy, szczęścia mam najwięcej, ponieważ chcę dużo kasy. A to jest dla mnie w tej chwili najważniejsze, bo chcę utrzymać swoją działkę. Bo póki co jestem na tej działce sama, ponieważ mój znajomy musi kupić sobie Minecrafta Premium, bo inna, innego warunku nie pozwalam, żeby wchodził mi tutaj na działkę i był lokatorem. Jak nie ma premium, no to trochę mu to zajmie. <laughs> Znając jego. Dobra. Go ekspowisko. Ekspowisko. Ja jeszcze nie byłam na tych silverfishach. Mam nadzieję, że nie będzie lagów. Bo jak będą lagi, to... A on... A te chcę od dwudziestego poziomu, to nie. Ja mam szesnasty. Ja mam nadzieję, że te silverfish aż nie będą takie złe, ale zobaczymy. Ja jeszcze tam nie byłam. Byłam na pająkach, a po pająkach są dopiero silverfishe. Na razie nie widzę, żeby były jakieś lagi, ale zobaczymy.
No, czemuś ty mnie bijesz? Gościu. Z kamiennym mieczykiem bez zbroi tutaj? Dobra, mam nadzieję, że pająki nie będą szły za mną. Hmm. To jest... No już mnie zatruły, dziękuję. Ej, ale serio. No to muszę się wyleczyć, zanim y, tam wejdę. Ja jestem ciekawa, jak działają y, te jabłka. Chociaż ludzie pisali, żeby sobie potki robić przed silverfishami. Dobra, jem jabłuszko i idę. Bo to nie ma y, sensu. Halo? Coś tu się wyrespi? Wybaczcie, że nic nie mówię, ale jestem y, bardzo skupiona na tym. Ja bym chciała się dowiedzieć, ile jeszcze mam tych silverfishy do zabicia. Jeszcze dwadzieścia! O nie, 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 nie. A, Nie. Ile ich mamy? jedenaście. I zużyliśmy dwa jabłuszka. Orzesz. Mi jest tak gorąco. Dobra, idziemy. Masakra. Chociaż jak tu jesteśmy... Nie no, dobra, idziemy. Jak już pokonaliśmy jedenaście, dobra. Najwyżej będę miała, nie wiem, trzy śmierci. Jakoś. Bo tam jest ciemno, to jest problem, bo tam jest ciemno. I to, że to jest, tam jest ciemno i tam jest kobel, to się tam zlewa wszystko. Ym, przez to, że to się zlewa, ja nie widzę, czy tam one są, czy one nie są. I tam nas na-, była czwórka i nagle się zrobiła dwójka, bo oni sobie gdzieś tam poszli. I ten jeden chyba stał na awku, to już zostałam sama z tym. No, jeszcze wy. Masakra. Dlatego nie wiem, czy ja kiedykolwiek będę na przykład szła na, yy, na bossa. Nie, nie, nie. Idźcie sobie, idźcie sobie. Dobra, ja się trochę podleczę. O. Czyli najlepiej sobie po prostu tu awczyć i yy, żeby się respiły. No gdzie? No ja już mam połowę życia. I, a chociaż mi coś wbiło się, czy oni? Wbiły się trzy, dobrze.
Też jest to, że ten głód spada wolno i te serduszka nie regenerują się tak szybko. Fuh. A nie chcę używać jabłek. Gościu, ty się lepiej ubierz. Będzie jakiś głód, czy nie będzie głodu? Dobra, idziemy. Lagi są, widzę to już. I to potężne lagi. Ale jak jest taka grupa, to jest lepiej. Zdecydowanie lepiej. Boże, gdzie on jest? dwadzieścia sześć. O, jeszcze cztery silverfishe tylko. O nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Dobra. To musiałam jabłko walnąć. No chodź, chodź, chodź. No chodźcie, chodź. A już mam trzydzieści. Tak? Tak. To ja stąd idę. E, teleport. Do kogo ja to mam oddać? Bo już nie pamiętam. E, duchowny, czyli Thunder.
A czemu teleportacja anulowana? Co to mi powiedzieć? A, idzie. Fu, jak gorąco. Yy, mówię tak gorąco, ponieważ nagrywam to yy, od razu po poprzednim odcinku, czyli wczorajszym. Ponieważ stwierdziłam, że dzisiaj mam ochotę trochę fabułki po, porobić. Bo po ostatnim kopaniu co chwilę kopałam, no to dzisiaj, yy, dzisiaj chciałam trochę sobie tak pograć. Siema. Tylko pięć tysięcy? Ave Maria, brawo, robaki nie będą już nawiedzały naszego świętego miejsca. Oczywiście chciałbyś zrobić coś jeszcze dla naszego wspaniałego kościoła, prawda? Potrzebujemy z siostrą Bernadettą kwiaty, aby ude- udekorować ołtarz. Poradzisz sobie z ich zebraniem? Kwiaty Bernadety. Co to są za kwiaty? I ile? trzydzieści dwa maki i trzydzieści dwa żółte kwiatki. Dobrze, przejdźmy się do mojego domu, bo ja mam, ale mam chyba z dziesięć żółtych i chyba kilka czerwonych. Tak, dwa i ten. A czy te mi zaliczy? Nie. Te mi nie liczy. Gdzie ja mam potworki? O, tu mam potworki. Yy, złote jabłko mogę odłożyć. Yy, to mogę odłożyć. Yy, I kilof mogę sobie wziąć. I drewno też. Dobra. Idziemy na poszukiwanie kwiatków. Na pustynny. Ciekawe, jak nam to długo zajmie. Tak, tylko że zrespiliśmy się w takim kijowym miejscu. Spawn. Bo tu nie ma nic. Tu jest yy, mesa, więc tu nie będzie kwiatków. Halo? Czemu teleportacja anulowana? Tego nie rozumiem. O co tu, tu chodzi? Raz pisze, że anulowana i tepa, a raz pisze, że jest anulowana i nie tepa. Tylko ja bym chciała sawannę znaleźć, nie pustynię.
A coś, jak tu siedzę, czasem sobie po prostu gram, to czytam, że na przykład ktoś potrzebuje trzydzieści, jakieś tam dwanaście kwiatów takich albo takich. Ja mówię, no ale o co chodzi? Taki nie, nie zadowala jej. To niech se rośnie. Bo przy okazji <laughs> będę mogła sobie pozabijać krówki, jak będą. Czy ty możesz? Czy ty możesz? Bo ja widzę coś... Żółty widziałam pełno. Tak, wiem, że tam były czerwone, to nie były te. O, tu są żółte. Żółte zaraz będziemy mieli zrobione. Jeszcze yy, pięć. O, jak miło was widzieć. Siema. O, ciebie też miło widzieć, bo mi dasz kość. A ja kości zbieram, bo nie wiem, czy na ekspowisku... O! Maczek! Nie wiem, czy na ekspowisku są szkielety, ale... Mm, ja staram się tam nie chodzić. Jak widzicie, silverfishe są ciężkie i zrobiłam pierwszą śmierć. O, tu jest maczek. Żółte już mamy, tak? Mamy. O! To nie jest takie trudne. Chyba że ktoś nie ma czasu, no to, to może być trudne, tak.
Ja wiem, że ja masowo wybijam, ale ja potrzebuję i ten frame, więc musicie mi wybaczyć ten, ten akt wandalizmu. Znaczy nie musicie, możecie. To jest wasza wola. Ale fajnie by było, gdybyście mi wybaczyli. I jeszcze mnie trafiłaś, no co za zołza. Mati! Tylko tu jeszcze zbiorę za ziarenka. Albo ktoś tu był i zbierał. O, nie zauważyłam cię. Albo ktoś był i zbierał, albo po prostu jak y, resetowali survival, y, to y, po prostu zrespiły się, y, a nie posadziły. Że tak to ujmę. Czasem tak bywa, że jak świat się źle wczyta, to potrafią po prostu sadzonki leżeć sobie tak na ziemi, o. No, mamy już piętnaście, więc brakuje nam siedemnaście, więc jest dobrze. Ile? No, z sześć minut już jesteśmy tu. O, kolejne krówki. Yy, siema. Myślałam, że mi wybuchnie. Najgorsze jest to, że zabrało mi piętnaście leveli. Chociaż i tak jak pójdę do kopalni, to za-, zaraz odrobię to. Ale już trochę boli. Bo te sto piętnaście monet to mnie nie boli, bo to jest nic. Gorzej jakbym miała, nie wiem, dwieście tysięcy albo ileś i nagle do-, dostajesz karę, znaczy karę, zabierają ci, nie wiem, z dwadzieścia tysięcy czy coś.
Ej, no gdzie są kwiatki? Szkoda, że tych nie można, bo ich jest pełno. Z drugiej strony zastanawiam się, czy nie tepnąć się znowu w randomowe miejsce. Siema. Uhu! To była bomba wybuchowa. O, siema. Masz tu gdzieś braci czy coś? Dobra. Yy... Spawn, jeszcze raz w losowe miejsce się będę tepać. Bo chciałabym ten, yy, tą misję zrobić już na, jeszcze na tym odcinku. Yy, nie, tam nie ma. Chciałabym na tym odcinku zrobić, tak? O, tu są maczki. To był dobry pomysł, żeby się... Dobra, mamy dwadzieścia dwa, jeszcze dziesięć potrzebujemy. O, tu są kolejne. Tam są kolejne. O, to jakaś polana chyba makowa widzę. Dobra, jeszcze trzech potrzebuję. Ale najpierw was wybiję, przykro mi. Trzeba było tak na widoku nie siedzieć. I to przy makach. O, i taki odgłos grzmotów jakby gdzieś tu obok. Pewnie się zastanawiacie, co ja robię, takie przybliżenie. Albo raczej dużo osób wie, ale niektórzy mogą nie wiedzieć. O, już mamy maczki. Abym cię ścięłam, ale dobra, zostawię cię.
Ja myślałam, że to kałamarnica jakaś dziwna. Dobra. Mm, szybka podróż. Nie tu, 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 tu. Do Thunder Island. I tam skończymy u, u duchownego. Zebraliśmy dwadzieścia pięć skór, to jest dobry wynik. Bo przynajmniej zrobię sobie item frame. Siema. O, sześć tysięcy expa. Niech będzie pochwalony. Czy słyszałeś nasz najnowszy hit Barka? Pan kiedyś stanął na drzewie. Na brzegu? Szukał ludzi gotowych pójść za nim. Swoją barkę. Dobra, już kończę. Dziękuję, mój wierny pomocniku. M. To było... <laughs> To nie było... Yy... No... Ja specjalnie nie zaczęłam tego śpiewać, no. Po prostu w gimnazjum yy, trochę mocniej byłam związana z kościołem niż teraz, więc... Więc yy, tak samo z siebie wyszło, no. Dobra. Więc ja się z wami pożegnam przy duchownym, bo zaraz pewnie zacznę odcinek kolejny. Póki mam czas, póki mam wenę. Więc dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Zapraszam do subskrypcji, do dzwoneczka, żeby mieć powiadomienia i do komentarzy, do łapeczek, do wszystkiego, czego byście chcieli. Czemu się na mnie patrzy? Dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa!